O, pamiętam dobrze to miejsce pod kasztanem stary, gdzie świat wydawał się prostszy, bez tej całej szarej farby. Jesień sypała złotem, liście tańczyły z wiatrem, a my z głowami w chmurach planowaliśmy podbić ten teatr życia, co kusiło blaskiem jak wystawa u jubilera. Nie wiedząc jeszcze wtedy, ile tak naprawdę zabiera. Pierwsze piwo na spółę, pierwsze skręty nieudolne, pierwsze miłości, co dziś są jak historie obojętne, a może nie do końca, może wciąż gdzieś w środku siedzą, jak zadry pod paznokciem, gdy za mocno w przeszłość wjeżdżam. Ten zapach tamtych dni, wilgotnej ziemi, dymu z ogniska, dziś wraca jak bumerang, gdy rzeczywistość ciśnie, ciśnie, ciśnie. Listopadowe słońce przebija się przez chmury, ogrzewa stare blizny, te na sercu i na murach. Wracam tam myślami, gdzie echo naszych kroków wciąż jeszcze gra na bruku, choć minęło tyle roków. To nasze miejsce, choć czas je trochę zmienił. Wspomnienia jak tatuaże wryte głęboko w ziemi. I nawet jeśli dziś wszystko wygląda inaczej, ten kasztan wciąż tam stoi jak niemy świadek. Patrzę. Pamiętam twoje oczy, wtedy jeszcze pełne wiary, zanim życie zdążyło nam wystawić rachunek za te czary, za naiwność, za marzenia, co miały skrzydła i kara, a spadły prosto w beton, gdy przyszła szara mara codzienności problemów, tych dorosłych decyzji, gdzie spontaniczność znika pod naporem ambicji. Każdy poszedł w swoją stronę jak statki po sztormie, zostały tylko zdjęcia w zakurzonym albumie. I czasem się zastanawiam, co by było, gdyby jednak inaczej się potoczył tamten jeden krótki przekaz słów, których nie zdążyłem albo bałem się wypowiedzieć. Dziś jak niewysłany list w szufladzie muszą siedzieć. Listopadowe słońce przebija się przez chmury, ogrzewa stare blizny, te na sercu i na murach. Wracam tam myślami, gdzie echo naszych kroków wciąż jeszcze gra na bruku, choć minęło tyle roków. To nasze miejsce, choć czas je trochę zmienił. Wspomnienia jak tatuaże wryte głęboko w ziemi. I even jeśli dziś wszystko wygląda inaczej, ten kasztan wciąż tam stoi jak niemy świadek. Patrzę, rzeka czasu płynie, nie pyta nas o zdanie, zabiera to, co cenne, zostawia pożegnanie. Ale są takie miejsca jak porty w naszej głowie, gdzie zawsze można wrócić, by usłyszeć tamte opowieści, tamten śmiech, tamten płacz, tamtą ciszę, co mówiła więcej niż 1000 słów, które dzisiaj słyszę. I choć wiem, że nie da się cofnąć wskazówek zegara, to dobrze czasem poczuć, że tamta magia wciąż się zdarza. Listopadowe słońce przebija się przez chmury, ogrzewa stare blizny, te na sercu i na murach. Wracam tam myślami, gdzie echo naszych kroków wciąż jeszcze gra na bruku, choć minęło tyle roków. To nasze miejsce, choć czas je trochę zmienił. Wspomnienia jak tatuaże wryte głęboko w ziemi. I nawet jeśli dziś wszystko wygląda inaczej, ten kasztan wciąż tam stoi jak niemy świadek i płacze. Może.
Yeah.